Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Śladami Czterech Łap. Dzisiaj przychodzimy do Was e, z vlogiem z urodzin psiaków. Dzisiaj mamy ósmego czerwca, Lady skończyła jedenaście lat, a Luna drugiego czerwca e, skończyła już pięć latek. Ale dzisiaj robimy im wspólne urodzinki. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Ja teraz zabieram się za robienie tortu dla psiaków i postanowiłam, że zrobię takiego biszkopta, którego później poprzekładam różnymi rzeczami. No i nagram Wam też przy okazji przepis. Ja wzięłam przepis na takiego zwykłego biszkopta dla, dla ludzi, ale po prostu odjęłam te składniki lub wymieniłam, których psy nie mogą jeść. No i zmniejszyłam tą porcję razy cztery. Także tak to wygląda. No i do zrobienia tego biszkopta potrzebujemy jednego jajka, jedną czwartą, jedną trzecią mąki i oczywiście musimy wziąć mąkę, którą psy mogą jeść. Ja wzięłam akurat owsianą. Potrzebujemy jeszcze pół łyżeczki mąki ziemniaczanej, do tego pół łyżeczki proszku do pieczenia i pół łyżki oleju. Ja mam akurat tutaj oliwę z oliwek. No i najpierw ubijamy białko z jajka. Kiedy białko mamy już ubite, dodajemy do niego żółtko. Dodajemy pół łyżki oleju i dalej miksujemy już na niższych obrotach. Do szklanki z naszą mąką dodajemy tą mąkę ziemniaczaną i proszek do pieczenia. I sobie to przesiewamy. Przesianie tej mąki było dość pracochłonne, ale jakoś się udało. Teraz już możemy sobie wymieszać ciasto łyżką.
I kiedy prezentuje się mniej więcej tak, to przekładamy je na blaszkę, e, lub do jakiegoś żaroodpornego, żaroodpornego naczynia. Ja mam akurat taką miskę. Ciasto wkładamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni. E, grzanie góra-dół. Ciasto piekło się tak około piętnastu minut. Na początku ustawiłam dziesięć, wbiłam wykałaczkę, żeby zobaczyć, czy ciasto nie jest surowe i rzeczywiście musiało jeszcze dodatkowe pięć minut pobyć. Ym, nie jest go jakoś bardzo dużo, ale właśnie o to mi szczerze mówiąc chodziło, bo wiadomo, to nie jest jakaś bardzo zdrowa rzecz, tylko mi chodziło, żeby psiaki mogły się poczęstować, po kawałku ciasta sobie zjeść. Yy, wiecie, taka wyjątkowa okazja na urodziny. Jeżeli ktoś mi będzie chciał pisać w komentarzach, że to jest niezdrowe czy coś, no to zwróćcie uwagę na to, że przez cały rok moje psiaki nie jedzą żadnych zbóż, żadnych, e, słabych jakości jedzonek. E, także w urodziny mogą sobie coś takiego, mm, troszkę gorszego zjeść. No ale oczywiście, e, nie podajemy takich rzeczy często, sama też nie jestem za tym. No ale tak jak mówiłam, raz w roku e, i nawet nie ma tutaj jakichś koszmarnych składników, bo dałam tylko to, co wszystko widzieliście, czyli rzeczy, które, e, nie zagrażają psiakowi w jakimś stopniu. Oczywiście w dużej ilości, e, mogłyby coś działać, ale taki, taka mała porcja, no to oczywiście raz na długi czas może być. Więc ja zostawiam, mm, tego biszkopta do ostygnięcia i wieczorem zorganizujemy psiakom takie urodzinki. Będę też chciała ten torcik przełożyć, udekorować. Mm, także to wszystko Wam później nagram. Udało mi się wyjąć już ten biszkopt, y, z, y, salaterki i przekroiłam go tak w pół. Wyszedł bardzo mały, ale tak jak mówiłam, o to chodziło. No i teraz zrobię krem, żeby go przełożyć. E, tutaj w misce dałam taki naturalny serek śmietankowy z prawie zerową zawartością soli. E, I tutaj mamy jeszcze trochę tego ciasta pokruszonego gdzieś tam z-, po bokach miski, który został. Teraz to dobrze rozgniotę. Może nawet będę musiała dodać trochę wody. Zobaczymy. Mam tutaj jeszcze resztkę oleju z łososia z Brillianta. To postaram się to jakoś nasączyć trochę, jeśli mi się uda, bo to jest naprawdę taka resztka, a nie mogę tego odkręcić. O. Jakoś może pójdzie. Okej, coś tam się udało. Nasączymy, żeby to było bardziej smakowite dla psiaków.
Ok, jakoś się y, udało. No i mamy tutaj ten kremik. Tylko on wyszedł dość taki mm, ciężki, więc mam nadzieję, że mi się nie poniszczy biszkopt, bo on jest naprawdę delikatny. Może to postaram się jakoś tak rękoma bardziej ugnieść. Ok, mamy tutaj ten kremik i kładziemy na to drugą warstwę. No i teraz musimy to jakoś otynkować, tylko naprawdę muszę dodać tutaj coś bardziej płynnego, żeby to było łatwiejsze. Ok, dolałam do tego trochę wody. I teraz to możemy sobie tutaj rozlać po ściankach. Mam tutaj jeszcze takie smaczki, kostki mięsne.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
I teraz otwieramy prezent dla dziewczyn. Jest to oczywiście jedzonko, ale już Wam pokazuję, jakie smaczki wybrałam. Na początku mamy tutaj y, suszone jabłuszko w mięsie z kurczaka z firmy Dokas. Już od bardzo, bardzo dawna chciałam je zamówić, ale jakoś tak y, zawsze wybierałam coś innego zamiast tego. A teraz w końcu takie wzięłam. One mają siedemdziesiąt gramów. Jestem ich bardzo ciekawa. Na pewno nagramy na kanale tester. Dalej mamy trzy opakowania takich e, mini sandwichów również z Dokas. E, no tutaj jest narysowany kotek, ale one są przeznaczone również dla psów. E, no tak one wyglądają. Również mają po siedemdziesiąt gramów. Są o smaku kurczaka i dorsza. Kiedyś je mieliśmy nawet wielokrotnie i psiaki je bardzo lubią. Pomimo, że nie są jakieś bardzo duże, to i tak można je pokroić nawet na cztery mniejsze części i mamy wtedy takie idealne smaczki do treningu. I już ostatnia rzecz z torby. To są takie też stripsy z kurczaka, sto osiemdziesiąt gramów. To jest akurat taka mega duża paczka. I są to takie bardziej e, kruche filety.
I możemy je sobie pokruszyć właśnie również na trening, bo my zazwyczaj, jeśli już używamy smaczków, to albo są to gryzaki, żeby właśnie Lady się na dłużej zajęła, albo to są smaczki, które z łatwością można zabrać na spacerek i w małych porcjach podawać. Tutaj nawet mamy składzik, bo na tamtych nic po polsku nie ma. Także dziewięćdziesiąt trzy procent filetu z piersi kurczaka, a reszta to jakieś dodatki, ale i tak ten skład jest dobry według mnie. Także takie nowe smaczki macie. Cieszy się Lejduśka? Cieszy się piesek. Luneczka tam gdzieś jeszcze sobie poszła, ale Lejduśka tutaj nam towarzyszyła przy otwieraniu prezentów. No takie jedzonko-, jedzonkowe prezenty zawsze są najlepsze, bo psiaki się najbardziej z nich cieszą. Ja już się będę z Wami żegnała. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to będę oczywiście bardzo wdzięczna za łapki w górę, za komentarze. Możecie zostawić życzenia dla psiaków. No i oczywiście zachęcam Was do oglądania następnych filmów, jak i poprzednich, które są już u nas na kanale. Do zobaczenia!